Cześć, witam Was na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj na moim koncie free to play, a to dlatego, że po ostatnim patchu i buffie Cupidusa będę go przerabiał zupełnie na, do innej roli. Spójrzmy, jak on teraz, e, co on teraz robi. E, on jest chyba Sacred Order. I tu jest chłopak. Na A jeden atakuje wszystkich, obrażenia zwiększają się o piętnaście procent, jeżeli są buffy na przeciwniku. Tutaj nie było zmian, zmieniło się jego A dwa. Teraz atakuje wszystkich przeciwników i ma siedemdziesiąt pięć procent szans na wrzucenie H P Burn na dwie tury. Po wyksiążkowaniu to jest sto procent. Wcześniej to nie był atak A O E, atakował trzy razy losowo, także jest to bardzo duży improvement w, w porównaniu z tym, co było wcześniej. A trzy umieszcza Increase Attack na sobie na dwie tury, potem atakuje jednego przeciwnika, ma pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie H P Burn na wszystkich przeciwników, jeżeli kogoś zabije. I ten debuff tutaj nie może być, nie może być, y, zablokowany. Po wyksiążkowaniu mamy trzy tury cooldownu i na koniec jeszcze jego pasyw się zmienił. Y, atakuje, mm, atakując zadaje dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń i, y, zawsze kontratakuje, ale to jeżeli Venus jest w tym samym teamie. No ja Venus tutaj nie mam, nie mam tutaj żadnych, przepraszam, mam Vizix, ale poza tym z shardów nie trafiłem żadnego Voida. No i do tej pory używałem do H P Burn na pająku, e, Ultimate Galeka, ale po tej zmianie, po tej zmianie Cupidus jest zdecydowanie lepszy. E, pokażę Wam mojego Galeka. Oto on. I on tutaj, e, tak, atakuje dwa razy, każde uderzenie ma pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie H P Burn na dwie tury, jeżeli jest pod wpływem H, Increase Attack. No, co prawda wrzucę na siebie, ale to, ym, tutaj ma mniejsze szanse na ten H P Burn, do tego pierwszy, w pierwszej turze musi się zbuffować po to, żeby to zadziałało, co wydłuża walkę, a ja wolę mieć krótsze walki. No i do tego, jeżeli uda mi się go w pełni wyksiążkować tutaj, na razie trafiłem tutaj cztery książki. Niestety najpierw trzy poszły tutaj, reszta potem szła już tutaj. Więc teraz mam dziewięćdziesiąt procent szans, ale dzisiaj z Clan Bossa trafiłem książkę, więc może będę miał szczęście. Pięknie. Ostatnie dziesięć procent, w tym momencie sto procent szans na to, że wejdzie H P Burn. No i w tym momencie już mogę przestać go książkować.
E, pokażę Wam, jak on teraz wygląda, bo teraz jest bardziej e, jako nuker. Mamy trzydzieści dziewięć prawie tysięcy H P, cztery tysiące sto ataku, sto dziewięćdziesiąt jeden speed, sto procent crit rate, sto osiemdziesiąt dwa crit damage. Jego H P burn mnie nie interesowało, dla, mm, bo był nukerem, więc tylko sto trzydzieści sześć mm, punktów accuracy. Teraz będę go przerabiał pod pająka. No i na pająku trzeba zupełnie inaczej go zbudować. Przede wszystkim nie chcę, polegając na H P burn, nie chcę, żeby on zabijał pajączki, więc nie może mocno uderzać. Więc rezygnujemy z crit rate, rezygnujemy z crit damage. Dostanie więcej H P po to, żeby nie był celem ataków. E, dostanie więcej speeda po to, żeby jak najszybciej, e, działał, jak najszybciej wracał do swojego skilla i oczywiście dostanie dużo więcej crit, nie, nie crit, tylko accuracy. Zupełnie inna budowa, no więc w tym momencie, e, przejdzie na emeryturę, z, jeśli chodzi o Tag Team Arenę, a wejdzie do gry na, mm, wejdzie do gry na, e, na pająk. Zatem ja się zabieram za przebieranie go, no i wrócę do Was, jak już będzie gotowy.
Dobrze, mój Cupidus jest już przebudowany. Zyskał trzy razy, przepraszam, dwa razy Perception i raz Speed Set, co daje mu dodatkowe bonusy do, do Accuracy plus Speed na wszystkich trzech. No więc zobaczmy, jak ostatecznie on wygląda. Ostatecznie ma prawie sześćdziesiąt osiem tysięcy H P, no atak troszkę niski, dwieście czterdzieści dziewięć speedu, także bardzo przyzwoicie, dwieście trzydzieści pięć punktów accuracy, zupełnie wystarczy na dwudziesty poziom dungeonów. Masterki w zasadzie ma dalej dla Nukera, ale nie będę mu teraz zmieniał, nie będę, musiałbym wydać sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt gemów, a myślę, że nie, w tym momencie nie jest to jakiś priorytet. No więc teraz trzeba zobaczyć, jak on będzie się spisywał na pająku i czy mój, czy mój, czy moje walki się przyspieszą. Jestem na dwudziestym poziomie pająka, to jest mój dotychczasowy team, więc w tym momencie Ultimate Galek wychodzi, a na jego miejsce wchodzi Cupidus. I tylko zobaczmy, na wszelki wypadek ustawię, żeby od tego zaczynał. Hmm, czy chcę to? A, mogę zostawić. Mam nadzieję, że tym pojedynczym uderzeniem będzie atakował dużego pająka, co dodatkowo zwiększy obrażenia. Najchętniej bym jeszcze Rektor Drath z tego teamu się pozbył, ponieważ ona swoim pasywem i leczeniem za każdym razem, kiedy ktoś jest pod wpływem Perfect Veil, wydłuża walki, ale próbowałem właśnie już bez niej parę opcji, ale nie było to stuprocentowo skuteczne, także poświęcę te, te kilka, kilkanaście sekund po to, żeby mieć stuprocentową pewność. Dobrze, rzucamy na auto, no i zobaczmy, jak Cupidus spisuje się po, po, po swoim buffie. Najpierw się Lisandra ruszy. I o to chodzi, żeby ona była pierwsza, dlatego że teraz widzicie, dwa dodatkowe pajączki weszły i w tym momencie pięknie na wszystkich, na wszystkich wszedł H P Burn. Poszedł jeszcze stun na większość. Pierwszy Heartseeker. No i teraz tylko czekam, aż pajączki się ruszą i zaczną palić.
No i się zaczyna. No jak widzicie, ważne jest to, gdyby on mocno uderzał, to mógłby te pajączki już prawie zabić albo i pozabijać wszystkie. Teraz uderzył drugi raz. Więc już nie miałbym żadnego zysku z tego, że wrzuciłem H P Burn, bo te wszystkie pajączki by, te wszystkie pajączki by były martwe. Zwłaszcza że Cupidus na swoim A jeden ma A O E, więc za każdym razem uderza wszystkich, więc tym bardziej ważne jest to, żeby uderzał, żeby uderzał lekko. I znowu wrzucił H P Burn. Jak widzicie, żaden pajączek jeszcze, jeszcze nie zginął. No i znowu palą. Teraz czekam na drugiego Heartseekera, żeby jeszcze, żeby Cold Heart dołożyła od siebie coś. I drugi Heartseeker poszedł. Jak widzicie, sześćset siedemdziesiąt tysięcy obrażeń. Muszę ją zobaczyć, czy nie mogę jej zbudować teraz mocniej, bo yy, trochę mi się sprzęt poprawił na koncie. No, czekam na H P Burn kolejny, bo wszystkie pająki już poprzednie umarły. Mamy stun. Jeszcze nie było H P Burn. Byłoby lepiej, gdyby miał to jeszcze na trzech turach, nie na czterech turach, no ale nie wymagajmy za dużo i tak dostał naprawdę bardzo fajnego buffa. I jest H P Burn. I minuta pięćdziesiąt sześć. Nowy, najlepszy czas. Także jak widzicie, Cupidus w tym momencie z przeciętnej legendy stał się naprawdę użytecznym czempionem. Dla mnie z miejsca zyskał na wartości, przyspieszył mój czas, a to i tak nie był jeszcze jakiś super, super czas. Myślę, że jeszcze mogę z tego teamu wyciągnąć więcej. Muszę popracować nad moją Cold Heart. No i wykombinować coś, żeby Rector Drath w tym teamie nie była, ponieważ no ona dużo czasu mi tutaj dodaje. Podejrzewam, że koło minuty trzydzieści było, gdyby nie to leczenie ciągłe. No ale jest ciągły postęp. Mam nadzieję, że w następnym patchu zbuffują jeszcze kogoś innego, kogo mam, a kogo teraz niekoniecznie używam. Może Nogdara, albo, albo ponownie dostanie buffa Nobel. Przydałoby mu się. Napiszcie w komentarzach, czy macie Cupidusa, jak wam się podoba, jak się wam podoba, podobał jego buff i czy teraz po tym buffie wyciągniecie go z Volta. Dodatkowo w sumie on teraz będzie jeszcze bardzo dla mnie przydatny na Hydrze. Nie brałem Galeka na Hydrę ze względu na to, że miał dosyć słabe szanse na H P Burn, ale teraz mając sto procent szans, to jest kolejne miejsce, gdzie na pewno dołoży mi, dołoży mi obrażenia. Ok, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Ja wracam na plażę, bo jak to oglądacie, jestem gdzieś, jestem gdzieś na wakacjach. Cześć!